Kto kupi pensjonat, w którym gości katują wspomnienia z przeszłości?
Dwie nocy już nie śpię. No nie mogę po prostu zasnąć. Co zasnę, to jakby jakieś uczucie, jakby mnie coś budziło.
Na Kasprowym bez zmian.
Zadawało mi pytanie, no dobrze, ale jakie jest twoje zdanie na temat prywatyzacji PKL-u?
Wanda Rutkiewicz symbolicznie powróciła w Tatry.
To jest taka, wiecie, góralsko seksmisja.
Sztuką gwałtu, co się nie robi, rozpoczęto Bukowiańskie Lato Teatralne. Władysław Kowalczyk, sołtys Cichego. Codziennie brano mnie na wyższe piętra, tam wieszano za ręce i bito do nieprzytomności. Zawsze po takim biciu wleczono po schodach do celi, gdzie na gołym betonie siedziałem lub leżałem. Wspominał swój pobyt w willi Palace Aleksander Dębiec. Budynek w czasie II wojny światowej stał się siedzibą gestapo, miejscem tortur i egzekucji, dla wielu ostatnim przystankiem w podróży do obozów zagłady. Więziono tu 2000 osób, 200 z nich stracono w bestialski sposób. Od 12 lat pełni funkcję ośrodka szkoleniowo-sportowego. W pomieszczeniach, w których znęcano się nad ludźmi, mieszczą się pokoje i sale do ćwiczeń. Jednak nie wszyscy mogą tu spokojnie wypoczywać.
Była korzystna oferta i się zdecydowaliśmy tutaj przyjechać. Co się okazuje, że jesteśmy tutaj trzeci dzień, a dwie nocy już nie śpię. No nie mogę po prostu zasnąć. Co zasnę, to jakby jakieś uczucie, jakby mnie coś budziło. Że i nie wiedzieliśmy nawet w ogóle, że tutaj to muzeum jest.
Choć budynek jest symbolem bolesnej, ale i chlubnej historii Podhala, niewielkie muzeum mogło tu powstać dopiero w 1994 roku. Zabiegał o nie dr Wincenty Galica, były więzień Palace.
Przyrzekł swoim kolegom współwięźniom, że o ile uda mu się przeżyć obóz, o ile sytuacja pozwoli, to starał się będzie stworzyć taką izbę.
Nie żyją już byli więźniowie Palace. Na straży przysięgi doktora Galicy stoi pan Machowski, który opiekuje się muzeum. Znalazł też swojego następcę, któremu w przyszłości powierzyłby troskę o to miejsce. Niestety istnienie muzeum zawisło na włosku. Właściciel budynku wystawił go na sprzedaż. Oferta na szczęście wzbudza niewielkie zainteresowanie, zwłaszcza że pensjonat jest wpisany do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków. Budynek chciałoby wykupić Chrześcijańskie Stowarzyszenie Rodzin Katolickich.
Zwróciliśmy się do gmin, które mają środki na podobne cele.
Do gmin, z których no, mieszkańcy byli więzieni w Palace, byli zamęczani.
W budynku miałby powstać Europejski Instytut Integracji Historycznej. Stowarzyszenie podjęło już rozmowy z firmą, która zajmuje się sprzedażą nieruchomości. Urzędnicy zakopiańskiego magistratu twierdzą, że podjęliby jakieś działania, ale nie mogą nawiązać kontaktu z właścicielem budynku. Więcej na ten temat w kolejnym papierowym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego. Kilkaset osób, miłośników Kasprowego Wierchu, wzięło udział w dorocznym spotkaniu na jego szczycie. Po raz kolejny podjęto dyskusję o losach jedynej w Polsce kolejki linowej. W dyskusji, która trwa już jakiś czas, nie zmieniają się zarzuty i argumenty. Dyrektorowi Tatrzańskiego Parku Narodowego zarzucano, że nie zgadza się na modernizację istniejącej infrastruktury.
Musi też być potrzebna zgoda ministra, nie dyrektora parku, tylko ministra na odstępstwa od zakazów obowiązujących w Parku Narodowym. Więc jakieś takie przydawanie dyrektorowi takiej indywidualnej mocy, że jak jest dobry dla narciarzy, to się zgodzi, jak niedobry, to się nie zgodzi, jest po prostu bzdurą.
Przedstawiciel Tatra Mountain Resort, jedynej spółki, która składa konkretne oferty w sprawie kupna infrastruktury PKL, podkreślał osiągnięcia firmy na Słowacji.
Taki sam efekt można osiągnąć tutaj, w Zakopanem, dając pracę o wiele większej grupie osób, nie mówiąc o tym, że Polacy są słynni z tego, że są bardzo przedsiębiorczy. Zakopiańczycy to pokazują od wielu, wielu lat, więc wydaje się, że we współpracy z kapitałem słowackim, który jest kapitałem otwartym, niezależnym, są w stanie zbudować naprawdę potężny, ciekawy resort.
Burmistrz Zakopanego potwierdził swoje stanowisko.
Powinny być to obligacje, na które można się będzie zapisywać tutaj na Podhalu celem wykupu tych udziałów w PKL-u. Innej drogi nie widzę. Nie wyobrażam sobie, żeby jakikolwiek inny zagraniczny inwestor tutaj po prostu tą wspaniałą infrastrukturę turystyczną nabywał. To góralom się to po prostu nie mieści w głowie.
Nasz Kasprowy, organizacja, która dąży do integracji środowiska narciarskiego z takimi instytucjami jak TPN, TOPR czy PKL, nie zaprosiła na spotkanie prezesa tej ostatniej, a to właśnie od niego uzyskaliśmy konkrety dotyczące strategii sprzedaży akcji.
Strategia polega na sprzedaży 100% akcji w ofercie publicznej w pakietach po 50 tysięcy euro.
Organizator spotkania twierdzi, że bez względu na narodowość właściciela infrastruktury na Kasprowym, góra zawsze pozostanie świętą górą wszystkich narciarzy. Ze stoickim spokojem wysłuchiwał każdej opinii.
Niech się to zdanie utrze, niech najmądrzejsze opinie się przebiją i niech one dotrą do decydentów i tam pozwolą na podjęcie mądrych decyzji. Na niczym innym nam nie zależy.
Większość uczestników dyskusji wzięła udział w mszy odprawionej na szczycie góry.
Symboliczny cmentarz pod Osterwą po słowackiej stronie Tatr powstał w latach 30. ubiegłego wieku. Znajduje się tu 320 tablic poświęconych tym, którzy zginęli nie tylko w Tatrach, ale i innych górach świata. 5 maja odsłonięto tablicę upamiętniającą pierwszą Europejkę, która stanęła na najwyższym szczycie ziemi Mount Everestie. 20 lat temu zaginęła w czasie wyprawy na Kanchenjungę.
Zwykle jest, że te tablice pojawiają się wkrótce po śmierci jakiejś osoby, tu na cintorinie, symbolicznym cmentarzu pod Osterwą, ale ponieważ do końca nie było wiadomo, jak jest z Wandą, czy nie zaginęła, czy wróci, szczególnie jej mama bardzo czekała na jej powrót, dlatego ta sprawa się trochę rozmyła. I wiele osób przychodzących tu na ten cmentarz pytało się, a gdzie tablica Wandy? Nie było, nie było. W zeszłym roku postanowiliśmy, że jest okazja, jest rocznica, tą tablicę zrobimy.
Inicjatorami przedsięwzięcia byli Polski Związek Alpinizmu i Fundacja imienia Jerzego Kukuczki. Tablicę wykonał Jarosław Bogucki. W uroczystości wzięli udział przyjaciele himalaistki.
Myślę, że byłaby zadowolona, bo spotkali się tutaj ludzie, którzy nie widzieli się wiele lat. I myślę, że to jest też ważne, że było bardzo dużo młodych ludzi. Rozmawiałam z ludźmi, którzy mówili mi, że dzięki mojej książce właśnie zafascynowali się postacią Wandy, że dla nich jest jakimś wzorem dążenia do celu, uporu, konsekwencji, a przy tym też nie tracenia takiego uroku osobistego i czasami takiego babskiego charakteru.
W schronisku nad Popradzkim Stawem znalazł się czas na bardzo osobiste wspomnienia tych, którzy znali Wandę Rutkiewicz.
Kiedyś tu był Gustaw Holoubek na naszym przedstawieniu. Gustaw Holoubek. No i tak pytaliśmy się, jak się mu podoba. No, generalnie bardzo się podoba. No radziłbym się trochę trzymać tekstu.
Amatorski teatr w Bukowinie Tatrzańskiej był wielokrotnie nagradzany. W 1961 roku sztuka Jerzego Pitoraka Zatraceniec została sfilmowana i zaprezentowana przez Adama Hanuszkiewicza w Teatrze Telewizji. Sztuki wystawiane w Bukowiańskim Domu Kultury przyciągają zarówno mieszkańców, jak i rzesze turystów. Widzami tej sceny bywa wielu aktorów i reżyserów.
To jest taka odskocznia troszkę od tego życia codziennego. Wiadomo, że no praca, no każdy ma z nas jakiś tam swój interes, swój biznes, czym się tam zajmuje, a teatr to jest taka odskocznia, tak powiedziałem, ale przede wszystkim też możliwość spotkania się ze znajomymi, z kolegami, z koleżankami.
Goście są tutaj dzisiaj ode mnie z domu, bo też prowadzę taki pensjonat. No to widząc mnie po korytarzu, bo wiedzą, że jest plakat, wisi, że ja tam występuję, oni już szykują się, żeby tutaj przyjść, prawda, zająć <laughs> miejsce, a ja jeszcze gonię po domu. Ja mówię, słuchajcie, to jest 15 minut, ja jestem po prostu gotowa.
To jest fantastyczna przygoda, naprawdę. Można się tu nauczyć od tych Tego starszego pokolenia. Przede wszystkim można troszeczkę liznąć tej dawnej góralszczyzny, bo to jednak się zawsze dzieje w tych takich zamierzchłych czasach. No a do tego dużo też, no, przyjemności takiej własnej, spełnienia, radości spotkania z innymi ludźmi, integracji.
Na rozpoczęcie sezonu wiosenno-letniego teatr wystawił sztukę Gwałtu, co się nie robi. Jest to adaptacja sztuki Aleksandra Fredry. Na góralską gwarę i do góralskich realiów przystosował ją Jan Gut-Mostowy. Kierownikiem amatorskiego zespołu teatralnego imienia Józefa Pitoraka jest obecnie dyrektor placówki Bartek Koszarek. Sam często występuje na scenie.
Na czas lata, wakacji, lipca, sierpnia nasz Bukowiański Teatr szykuje dwie nowe sztuki, dwie premiery. Jest to jedna sztuka Portki autorstwa naszego patrona Józefa Pitoroka i druga sztuka to Tato, tato, sprawa się rypła, tacy góralscy kiepscy. Także pięknie was zapraszam już dziś.
To już pewne, Władysław Kowalczyk został sołtysem roku 2011. Tytuł ten przyznano mu w ogólnopolskim konkursie organizowanym przez Gazetę Sołecką i Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów. W konkursie wytypowano 11 zwycięzców. Ma żonę, córkę i wnuczkę.
Zawód wyuczony to jest wykwalifikowany hodowca bydła. Prowadzimy gospodarkę do 2000 roku. No, później czasy się zmieniły, ekonomia zaczęła działać i otworzyliśmy swoją działalność gospodarczą. Prowadzimy z żoną karczmę Łzance w Dolinie Hołowskiej. No i jeszcze prowadzę takie małe studio filmowe.
Sołtysem jest od niecałych dwóch kadencji. Jest dumny z inwestycji, jakie udało się przeprowadzić we wsi.
Sukces sołtysa to nie jest jakby osobisty, to trzeba współpracować i z ludźmi miejscowymi, z urzędem gminy i nawet i z poprzednikami, którzy zaczęli duże inwestycje.
Jego największą dumą jest budowa Orlika. Dużo podróżował po całym świecie. Zawsze marzył, żeby jego rodzinna wioska dorównywała tym w Niemczech, Austrii czy Stanach Zjednoczonych.
Jest czas rozciągnięte, ma prawie 14 km. Przysiłków jest mnóstwo, także tych dróg do utrzymania jest bardzo dużo, także to ciężko nam jest wszystkie od razu wyasfaltować czy naprawić, ale staramy się, żeby każdy dojechał do domu w miarę po tym nawierzchni bitumicznej. No i to jest takie moje marzenie, żeby te drogi dokończyć. Moim hobby to jest taniec góralski, w ogóle tańce regionalne i tak dalej. No, było już tak, że z początku tańczyłem w zespole Witowianie jeszcze kiedyś. To było w latach już jeszcze 76. Zwiedziłem prawie całą Europę z tym zespołem. Później byliśmy na tournée w Stanach, w stanie wojennym zawieszonym. Oczywiście to był naprawdę wyczyn, <laughs> że nas puścili.
Co by pan zrobił, gdyby pan wygrał nasz konkurs?
Na drogę by to było na pewno za mało, <laughs> bo to są kolosalne pieniążki, ale na pewno na straż by się przydaje, doposażenie.